Wspomnienia, część druga. Raptem nagła zmiana. Ogarnęło mnie przerażenie, że trafiliśmy do piekła. Nie zasłużyliśmy na takie traktowanie. Z wagonów skakaliśmy na tory. Nie było rampy. Ludzie wpadali jedni na drugich, przewracali się. Młodym udawało, starszym nie. Na nich spadali następni. Kiedy uspokoiło się po opuszczeniu wagonów, ustawiono nas po 5 osób w rzędzie w kolumny, po 100 do przeliczenia całego transportu. Prowadzono pod eskortą esesmanów. Ostrzeżono, kto ucieknie, zostanie zastrzelony. Pięliśmy się pod górę. Wieś nas witała polscy bandyci. Obrzucano. Ze spuszczonymi głowami, jak skazańcy, Bogu ducha winni, szliśmy, aż ukazały się zabudowania i baraki obozu koncentracyjnego Flossenburg. Po przeliczeniu weszliśmy na teren obozu, na plac apelowy. Był pusty, ale w oknach baraków widać było głowy ciekawskich. Po wstępnych oględzinach wtłoczono nas na teren gospodarczy ogrodzony siatką. Teraz można było rozejrzeć się, zobaczyć masywne wieże strażnicze z reflektorami i maszynowymi karabinami oraz słupy z izolatorami, na których były druty kolczaste pod prądem. Jeszcze tego samego dnia odliczano kilkaset ludzi, którym kazano rozebrać się do naga, przygotować dowód tożsamości, kenkartę, złożyć swoje ubranie, buty, kosztowności, pieniądze, zdać do depozytu. Nie wolno było nic osobistego sobie zostawić. W zamian otrzymywało się dwa paski tkaniny białej z czerwonym trójkątem z dużą literą P i numerem kolejnym już więźnia. Kierowano do łaźni, strzyżono, golono. Wychodzili ubrani, w drewniakach pędzono do baraków kwarantanny. Zapadł zmierzch. Większa część ludzi została wtłoczona do budynku gospodarczego. Starałem się być z wujkiem i z sąsiadami. Było duszno, brak świeżego powietrza, wody, a również za potrzebą WC, brak światła. Chcąc przejść po wodę, przebijał się każdy jak mógł. Przy tym był harmider. Nawoływania, przekleństwa i krzyki, jak się komuś na głowę zwalił lub wszedł na brzuch. A strażnicy darli rułę. Cicho, bo uciszymy was granatami.
Nie trafiłem do swojej grupy. Następnego dnia od rana esesmani przystąpili z większą energią. Dwóch rosłych, dobrze zbudowanych esesmanów stali z pałami jak maglownice, inni z gumowymi pałami na opornych przymuszali biciem po nogach, żebrach i gdzie popadło do szybkiego rozebrania i oddania do depozytu. Wreszcie i ja zdałem, co miałem. Otrzymałem numer 19 111. Popędziłem z innymi do namiotu. Tam czekali fryzjerzy. Do łaźni i już wychodziliśmy nie ci sami. Ubrani w cywilne ubrania z malowanymi na biało napisami KL na plecach i piersiach marynarki, a na spodniach z boku nogawek lampasy koloru białego. Popędzono do baraków kwarantanny. Wskazano łóżka, na których mamy spać. Po południu otrzymałem obiad. Zupa z badylami, jakiegoś zielska z kartoflami. Miski swojej jeszcze nie miałem. Ktoś mi dał. Wypiłem. Ziemniaki zjadłem. Obok oczekiwał już Francuz z sąsiedniego baraku numer 22. Oddałem mu resztę. Otrzymałem za to łyżkę. Po kilku dniach spokoju wyprowadzono nas na plac. Przeprowadzono selekcję. Rozebrani do naga byliśmy lustrowani przez lekarzy SS. W zależności od budowy ciała pisano nam na czole czerwonym tuszem numer od 1 do 5. Więźniowie z numerem 1, 2 i 3 popędzono do łaźni. Wrócili ubrani w pasiaki. Skierowano ich za ogrodzenie do baraków 21 i 23. Przeznaczeni do innych podobozów, w tym Leitmerz z numerem 4 i 5, zostaliśmy w baraku numer 20. Pobudka o godzinie 5 rano. Mycie, kawa i wewnętrzny apel przed barakiem. Do południa. O godzinie 12 obiad. Zjadłem. Nie chciałem trafić do sąsiedniego baraku. Po wieczornym apelu z baraku 22 wynoszono ciała zmarłych szkieletów do latryny. Rano po rynnie w dół puszczono do pobliskiego krematorium. W pierwszej dekadzie września ponownie selekcja. Razem z młodzieżą do lat 18 dostałem się na blok 19 dla nieletnich. Tu nas, warszawiaków, z obelgami przyjęli Rosjanie. My nie byliśmy im dłużni. Po apelu z przydzielonych łóżek słabszych fizycznie wypędzali. Funkcyjni wraz z Schreiberem przyszli sprawdzić i ponownie nas ustawiono.
Rano o 5:00 pobudka do mycia. Ubrani, kto chciał, napił się kawy. Każdy z häftlingów o 6:00 biegł na plac apelowy do swoich Abteilungów.